Zdecydowanie podkreślam, że to jest dla tej pięknej części Nowego Miasta. To już w Nowym Mieście tradycja od wielu lat. Staramy się podkreślić znaczenie kobiet w naszym życiu, tym, kim są dla nas. Chociaż w taki sposób staramy się odwdzięczyć, podziękować im za to wszystko, co robią dla nas na co dzień. Zapraszamy wszystkie kobiety, i małe, i duże, i te młodsze, i te starsze, chociaż w przypadku kobiet o wieku nigdy nie mówimy. Cieszą się te występy dużą popularnością. Zresztą będą Państwo mogli zobaczyć, będzie na pewno pełna sala. To wszystko o kobietach, dla kobiet, ale z wdzięczności od mężczyzn.
A kiedy w Dniu Kobiet się spotykamy, życzymy dużo zdrowia i sił. Wszyscy tak wiele wam zawdzięczamy. Niech życie przyniesie szczęśliwe dni.
Mam ze sobą Ja kocham Nowe Miasto. Chciałoby się powiedzieć, ja kocham wszystkie panie. Wszystkim paniom składam najserdeczniejsze życzenia. Chcia-, czego chciałbym życzyć? Radości, spokoju. Czasami nawet narzekamy na charakter życzeń, mówimy szczęścia, zdrowia, pomyślności, ale w tych trzech słowach bardzo dużo e, mieści się, bo jest potrzebne zdrowie, jest potrzebne, żeby mieć szczęście i wszystkiego, wszystkiego najlepszego życzę e, paniom i bardzo dziękuję przede wszystkim za ich uśmiech, za ich cierpliwość, za to wszystko, co dają rodzinie, swoim otoczeniom, no i nam, tej części brzydszej społeczeństwa Nowego Miasta. Ja sobie nie wyobrażam, nie byłoby świata bez kobiet.
Tomaszowska Orkiestra Symfoniczna T M Orkiestra występuje w Nowym Mieście nad Pilicą. Jest to dla mnie bardzo ważny występ z racji tego, że sam uczęszczałem do tej szkoły, pochodzę z tej gminy i po kilkuletnich próbach udało się wystąpić dziesiątego marca z okazji Święta Dnia Kobiet. Zaprezentujemy bardzo zróżnicowany repertuar, będą to standardowe utwory muzyki rozrywkowej, tanecznej, także muzyki big bandowej i filmowej. Na instrumentach dętych, oprócz fletu i klarnetu, grają sami mężczyźni, a same wszystkie smyczki, czyli altówki, skrzypce, wiolonczele, a także kontrabasy, których dzisiaj notabene nie ma, bo to jest zespół typowo dzisiaj rozrywkowy, tam grają same dziewczyny.
Lubisz, lubisz wracać tam, gdzie byłaś już, pod ten balkon pełen pnących róż, na uliczki te Tak do znajomych drzwi pukać, myśląc, czy, czy nie stanie w nich czasami tamten chłopak ze skrzypcami.
Lubisz wracać w strony, które znasz, do mej twarzy zbliżyć swoją twarz, by się przejrzeć w niej, odnaleźć mnie.
Choć wynikły cień pierwszych serca drżeń, kilka nut i kilka wierszy z czasów, gdy kochałaś pierwszy raz.